Mieszkańcy powiatu ostrowskiego czasami zastanawiają się, dlaczego nie lokują się tutaj duże firmy, zwłaszcza z branży logistycznej. Odpowiedź jest bardzo prosta. Dla zagranicznych inwestorów najważniejsza jest mała odległość do sieci autostrad lub dróg ekspresowych. Na tym tle Ostrów Wielkopolski dopiero goni konkurencyjne gminy i potrwa to jeszcze jakieś dziesięć lat. Poza siecią dróg ważne jest też miejsce rozładunku towarów przewożonych koleją. Jest to preferowany przez wiele firm środek transportu z uwagi na ekologię.
To jest to rozwój infrastruktury nie tylko drogowej, ale również kolejowej, bo tak jak wspomniałem, większość naszych dostaw towarów do naszego centrum dystrybucji dociera koleją. Jest to dla nas o tyle istotne, bo od wielu lat przykładamy dużą wagę do niskiej emisyjności, jeśli chodzi o dostawy do naszych centrów dystrybucji, a przypomnę tylko, że dostawy koleją zdecydowanie mniej emitują C O dwa na tonokilometr w porównaniu na przykład do dostaw samochodami ciężarowymi.
Niemiecka sieć sklepów K I K wciąż się rozrasta. Obecnie mają swoje punkty nie tylko w Ostrowie Wielkopolskim, ale także w sąsiednich miastach powiatowych. Duży rozwój firmy wymusił potrzebę budowy centrum logistyczno-dystrybucyjnego, które obsłuży nie tylko polskie sklepy, ale także te zlokalizowane we wschodnich landach Niemiec.
pięć tysięcy miejsc paletowych, które mamy tutaj w tym naszym obiekcie, towaru, który będzie mógł szybko trafiać w pierwszej kolejności do polskich sklepów Kika, a na wiosnę również do sklepów Kika położonych we wschodnich landach Niemiec.
Zatrudnienie w tym miejscu znajdzie około sto dwadzieścia osób, z czego już dziś zrekrutowano pięćdziesięciu pracowników.
Myślę, że ta firma no, w jakimś stopniu wypełnia też zapotrzebowanie na pracę w tym rejonie dla młodych osób bardzo dobrze wykształconych, bo, bo przecież te osoby, które tu przychodzą, no to muszą posługiwać się określonymi umiejętnościami. Tu chyba długo trwa też szkolenie, tu są pewne wymagania, ale widzę, że tu jest bardzo młoda załoga z tych osób, które już tutaj zostały zrekrutowane. I te szkolenia nadal będą trwały, jak mówi dyrektor, przez to, żeby te osoby mogły tu sobie na wyjątkowo nowym, nowoczesnym sprzęcie pojawić.
Gminy wokół Poznania mają problem z pozyskiwaniem pracowników, ponieważ zaczęło tam funkcjonować zbyt wiele firm, a liczba mieszkańców jest ograniczona.
Nowym firmom jest ciężko zrekrutować pracowników, bo nie mamy bezrobocia, albo jest to bezrobocie na takim poziomie, który nawet trudno nazwać higienicznym, ale przez to, że pojawiają się nowe firmy, to mnie to bardzo cieszy, że pracownicy mogą stawiać, mając określone umiejętności, wyższe wymagania pracodawcy i pracodawca, chcąc zatrudnić tych pracowników, musi spełnić ich wymagania. Także rośnie na pewno średnie wynagrodzenie. To jest bardzo ważne przy, przy tych firmach, które tu w strefie, na, na strefie, na klipie czy w tym rejonie zostały posadowione, no to tutaj nie dość, że są duże wymagania do pracownika, to pracownik ma też duże wymagania w stosunku do pracodawcy.
Ale włodarze gminy mają wiele powodów do zadowolenia z powodu wpływających podatków od nieruchomości.
Cieszę się z tego, bo mm, kiedy pojawia się nowa, solidna firma wynajmująca czterdzieści tysięcy metrów, no to też są określone podatki do budżetu miasta i gminy Swarzędz, a wszystko dzieje się w grudniu, czyli dokładnie wiem, że od nowego roku będą podatki. Tak trochę patrzę przez pryzmat dochodów gminy, ale taka jest sytuacja, że, że też patrzymy przez to, jaka firma i czy będą z tego pieniądze.
Co ciekawe, hala ma ogrzewanie podłogowe, co zapewnia duży komfort pracy.
Będziemy dalej prowadzić rekrutację kierowników zmiany, specjalistów do spraw logistyki, brygadzistów i pracowników magazynu.
Warto przypomnieć, że w ubiegłym roku sklepy K I K w Polsce obchodziły dziesięciolecie.